Wszystko jebie jak kiepy, dziurawe skarpety, żółte zęby. Zero pieniędzy i piękne panienki. Pobite butelki pod nogami jak igiełki. Byłem pierwszym swoim katem i nie płaciłem za błędy. Dziwko nie rycz, mówię do odbicia, on się szczerzy. Uśmiech piękny jej i nie umiem w to uwierzyć. Znam manewry na unikanie ściepy. Typu nie odbieram od typiarzy, bo wiem, co się święci. W niebie wszyscy święci najebani i rzygają na nas. Ona trzymała mnie w szczypcach, teraz tuli jak koala. Kurwom nara, które w naszych baniach. Ja szczęśliwy tak jak głupi i się cieszą bracia. Kiedyś bym się upił, potem się pochlastał. Kiedyś bym nie wierzył, że nadejdzie jeszcze czas nasz, co z nas powyrasta. Kulfon wali po kablach. Kocham was jak braci, ale bez was lżej na barkach. Kocham, ale ile można łazić po tych bagnach. Kocham, ale wolę tam, gdzie mi nie grozi kaftan albo klatka. Chcę do światła, ona fajna jest, jebać diabła. Albo klatka, chcę do światła, ona fajna jest, jebać diabła.